Wcale nie przenosiny Mariusza Fornalczyka z Korony Kielce do Widzewa Łódź, wcale nie ten sentymentalny powrót Mateusza Skrzypczaka na Bułgarską, a także nie transfer Oskara Repki z GKS-u Katowice do Rakowa Częstochowa. To właśnie przenosiny Angela Rodado z pierwszoligowej Wisły Kraków do Widzewa Łódź będą największym hitem transferowym w Ekstraklasie. Tego lata oglądaliśmy już kilka mocnych, ciekawych ruchów, a tak naprawdę okienko jeszcze się nie rozkręciło, ponieważ mówimy dopiero o początku lipca. Natomiast jesteśmy, moi drodzy, świadkami prawdziwej transferowej bomby, a więc ten hiszpański goleador, gwiazda pierwszoligowca ma przenieść się do Widzewa Łódź. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał 365 dni o piłce. Nagrywanie materiałów o Widzewie to jest prawdziwa przyjemność, ponieważ nasz duma rozpiera, patrząc na to, jak rozwija się ten ciekawy polski projekt, jednocześnie też jaki skład kompletuje zespół trenera Željko Sopicia. Wydaje się, że ta kadra już jest gotowa, już jest zamknięta, tymczasem cały czas słyszymy komunikaty z Łodzi, że jeszcze dwa, być może trzy transfery zostaną dokonane, natomiast przede wszystkim ta wisienka na torcie to właśnie ma być ściągnięcie Angela Rodado z Wisły Kraków. O tym sobie dziś pogadamy, natomiast też na pewno warto szerzej popatrzeć na ruchy kadrowe Widzewa Łódź, pomówić sobie o plotkach transferowych, jednocześnie też na pewno wspomnieć o tym, co wydarzyło się kilka dni temu w Opalenicy, kiedy RTS rozbił Jagiellonię Białystok 7-1. Zanim jednak rozpoczniemy, wielka prośba do Was o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału. Moi drodzy, twórzmy tę piłkarską społeczność, a tymczasem startujemy. Czas pogadać o tym, co dzieje się w Widzewie. Zacznijmy sobie od tej dużej medialnej bomby, a więc transfer, który jest już na horyzoncie. Zdaniem portalu Meczyki, Angel Rodado na dniach ma związać się z Widzewem Łódź. Wisła Kraków konsekwentnie odrzucała tę ofertę za swojego czołowego napastnika. Mówiło się o kilku klubach zagranicznych. Przede wszystkim też, jak sam Rodado zdradził w rozmowie między innymi z portalem Weszło, pojawił się temat włoskiego drugoligowca, natomiast od dłuższego czasu były to tematy z Turcji, tudzież z Bułgarii. Natomiast wydaje się, że jednak Rodado zostanie w Polsce, ale zmieni ligę. Jego nowym pracodawcą ma być Widzew Łódź, no i sam Rodado podąży ścieżką swojego byłego kolegi klubowego, a więc Angela Beny. Natomiast jeżeli chodzi o samą kwotę, to ten transfer ma opiewać na ponad milion euro, dokładnie 1,2 miliona euro, tak informują Meczyki, a więc to jest kwota duża. Natomiast pytanie też, czy sprosta pewnym oczekiwaniom finansowym Wisły Kraków, ponieważ wcześniej pojawiały się komunikaty, jeżeli chodzi o oferty z Angela Rodado, zdecydowanie niższe, stąd też pierwszoligowiec konsekwentnie wszystko odrzucał, natomiast zdaniem pogłosek medialnych teraz wreszcie Wisła ma dać zielone światło, no i Rodado niebawem trafi do Widzewa Łódź. No, z pewnością ta informacja dla kibiców Wisły Kraków nie była ok, biorąc pod uwagę chociażby ten zaawansowany etap okresu przygotowawczego. Mariusz Jop miał cały zespół do dyspozycji podczas zgrupowania w Woli Chorzelowskiej, grał tam kilka sparingów, no i generalnie wszystko, jeżeli chodzi o ofensywę, było oparte na Rodado. Zresztą też Rodado strzelił kilka bramek, jeżeli chodzi o mecze sparingowe. No i można powiedzieć, że jest tak jak zazwyczaj, a więc jest gwiazdą zespołu, ciągnie tę ofensywę, natomiast teraz wszystko się w Wiśle absolutnie rozwali, biorąc pod uwagę, tak jak powiedziałem wcześniej, zaawansowany okres przygotowawczy, jednocześnie też fakt, że zostały już w zasadzie dni, a nie tygodnie do pierwszego meczu ligowego, a więc to jest to wyjazdowe starcie ze Stalą Mielec. Z perspektywy samego Widzewa, no to jest jakby cudowna informacja. Wydaje mi się, że ten tydzień nie mógł się lepiej rozpocząć, jeżeli chodzi o ten komunikat dla sympatyków RTS-u. No i to jest kolejny transfer, kolejna bomba już po tej całej lawinie przyjść. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o transfery przychodzące, to warto sobie to podsumować, a więc zawodnicy, którzy trafili tego lata do Widzewa Łódź. Jak w tej chwili widzicie, no to jest naprawdę wysyp ciekawych nazwisk. Moim aktualnym faworytem absolutnie jest Samuel Akere, który błyszczał we wspomnianym spotkaniu z Jagiellonią Białystok, no i który ma papiery naprawdę na fajne granie. No i wydaje mi się, że po roku gry w Ekstraklasie ciężko będzie go zatrzymać, no chyba że nie wiem, Widzew zostanie mistrzem Polski i będzie kusił go grą w Lidze Mistrzów. Natomiast jeżeli chodzi o transfery, tak jak w tej chwili widzicie, Mariusz Fornalczyk, za którego Widzew wyłożył 1,5 miliona euro, który wcześniej reprezentował barwy Korony Kielce, Samuel Akere, wspomniany wcześniej, były zawodnik Botewu Płowdiw, o którym mówił sporo dyrektor sportowy Widzewa Łódź w rozmowie z TVP Sport. To też jest ściągnięcie z Legii Warszawa Macieja Kikolskiego, który ostatnie miesiące spędził w Radomiaku Radom i który najprawdopodobniej będzie rywalizował o miejsce w bramce z Rafałem Gikiewiczem. Zobaczymy, czy tutaj wygra młodość, czy też doświadczenie. Dalej to jest Dion Galapeni, a więc nowy lewy obrońca. Jeżeli chodzi o prawą stronę defensywną, to jest Peter Therkildsen, wykupiony po sezonie, który przecież grał już w Widzewie ostatnią rundę, natomiast został wykupiony z szwedzkiego Djurgården. To też jest Sebastian Bergier, Angel Bena, Antoni Klukowski, Ricardo Visus czy Lindon Selahi. Na pewno też przy samej postaci Selahiego warto się zatrzymać, bo to jest absolutnie gwiazda, chłopak, który ma też papiery na wielkie granie, podobnie jak Akere, który sięgnął z Rijeką po Mistrzostwo Chorwacji, po Puchar Chorwacji, no i który jest takim żołnierzem trenera Željko Sopicza, który podążył za tym szkoleniowcem, no i który najprawdopodobniej będzie błyszczał od początku w zespole Widzewa. Sporo się dzieje, dużo ciekawych nazwisk, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, ta transferowa karuzela nie ma zamiaru się zatrzymywać i sam dyrektor sportowy RTS-u w rozmowie z TVP Sport wspomniał, że jeszcze 2-3 ruchy się szykują, jeżeli chodzi o ten okres transferowy. Natomiast jeżeli chodzi o wypowiedź, to też na pewno warto przytoczyć, bo bardzo ciekawy wywiad, swoją drogą odsyłam do tej rozmowy. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o słowa szefa pionu sportowego RTS-u, a więc Mindaugasa Nikolisiusa, on to mówi w ten sposób. Teraz czujemy się już bardziej komfortowo. Początkowo mieliśmy sprowadzić 6 piłkarzy przed startem przygotowań, potem kolejnych 3 przed wjazdem na obóz. To się udało, a teraz chcemy postawić kolejny krok. Ciągle zmagamy się z presją czasu, bo Ekstraklasa startuje bardzo wcześnie. Jeśli kiepsko zaczniemy sezon, wtedy presja pójdzie w górę i pojawią się problemy. Dlatego pierwsze transfery robiliśmy tak szybko, by nowi zawodnicy spędzili z resztą zespołu przed startem ligi przynajmniej te 3 tygodnie. Na pytanie, jeżeli chodzi o transfer napastnika, mówi Nikolicius w ten sposób: nie chcę wchodzić w takie szczegóły, szukamy, a będziemy wybierać już spokojniej niż na początku okienka. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, przytoczone źródła, więc meczyki mówią, że faktycznie Rodado jest blisko, no i na dniach ma spłynąć oferta do Wisły Kraków opiewająca na ponad 1 000 000 euro. No i wydaje mi się, że tutaj pierwszoligowiec nie będzie absolutnie w sile, by zatrzymać Rodado, mając na uwadze oczywiście swoje dobro, ale przede wszystkim też ambicje zawodnika, które z pewnością sięgają ekstraklasy. Myślę też tak całkiem obiektywnie, że kibice Wisły Kraków nie mają prawa się obrażać na Angela Rodado za to, co zrobił, za to, ile bramek strzelił i jaką był gwiazdą na przestrzeni tych ostatnich trzech sezonów, no głównie dwóch, biorąc pod uwagę no, tę rewelacyjną kampanię z perspektywy samego Rodado, no bo wiadomo, że spuentowaną z perspektywy Wisły brakiem awansu, a więc no, były to gorzkie lata. Natomiast biorąc też pod uwagę nie tylko grę Rodado na poziomie pierwszej ligi, ale też w europejskich pucharach czy Pucharze Polski, ponieważ szczerze powiedziawszy, bawi mnie ta argumentacja części kibiców, którzy mówią, że Rodado na poziomie ekstraklasy się nie sprawdzi i generalnie odbije się od najlepszej ligi świata, gdyż pokazał na arenie międzynarodowej, że czołowym napastnikiem jest i potrafi bramki regularnie strzelać. No chociażby te jego bilanse przekonują, jak zresztą w tej chwili widzicie, biorąc pod uwagę mecze w eliminacjach europejskich pucharów, to są eliminacje Ligi Europy, a także Ligi Konferencji, łącznie 6 goli w 8 meczach. Do tego też na pewno warto dodać 3 ostatnie podania, więc oczywiście bilans świetny, plus oczywiście mecze w Pucharze Polski, a więc to jest łącznie 8 goli, 3 podania, które zakończyły się bramką jednego z kolegów, no i oczywiście też pamiętamy o tej kampanii 23-24, która przecież zakończyła się dla Wisły Kraków zwycięstwem w Pucharze Polski. Do tego, jeżeli chodzi o mecze ligowe na poziomie Betclic pierwszej ligi, to jest 89 spotkań, 52 gole, 11 asyst. To też pokazuje, jak Rodado jest skuteczna na przestrzeni tych ostatnich lat. Oczywiście ta ofensywa była na nim oparta, natomiast to też był taki walczak i absolutnie pierwszy defensor, biorąc pod uwagę chociażby przestrzenie, w których się poruszał na boisku. Też warto zwrócić na to uwagę, a więc to jest hitmapa Angela Rodado, jak on walczy, że jest w zasadzie aktywny i jest wszędzie, a więc myślę, że to jest taki wymarzony napastnik dla każdego trenera, który haruje, który pracuje i jest w tym wszystkim cholernie skuteczny. Także tak jak powiedziałem wcześniej, wydaje mi się, że ta argumentacja dotycząca tego, że Rodado przepadnie na poziomie ekstraklasy, jest niezasadna i nie poparta liczbami. Natomiast oczywiście zobaczymy, jak to się mówi, ekstraklasa już nie takich kozaków weryfikowana. Natomiast teraz warto przejść do transferów Widzewa wychodzących, czyli kto się z RTS-em pożegnał, bo ta lista też generalnie jest długa. No i mówiąc bardzo brutalnie, RTS dokonuje pewnych czystek. Jak w tej chwili widzicie, to są ci zawodnicy, którzy odeszli tego lata z Widzewa, niektórzy znaleźli sobie pracodawcę, niektórzy jeszcze szukają nowych klubów. To jest przede wszystkim, jak w tej chwili widzicie, Dawid Tkacz, Jakub Sypek, Sebastian Kerk, Hilary Gong, Juan Ibiza, Luis Silva, Fabio Nunes, Said Hamulić. No i mamy też na końcu trójkę zawodników, to jest Mikołaj Biegański, Hubert Sobol, a także Jakub Łukowski. Oni co prawda jeszcze formalnie w zespole Widzewa są, natomiast tak jak Widzew informował jakiś czas temu, nie pojechali z zespołem na obóz, dostali zielone światło od klubów, jeżeli chodzi o poszukiwanie nowego pracodawcy. No i teraz absolutnie wątek najciekawszy, czyli spekulujemy, gdybamy i patrzymy na to, jak może wyglądać kadra zespołu trenera Željko Sopicia na nowy sezon. Od razu tylko mogę zaprosić wszystkich na materiał jutrzejszy, a więc chodzi mi tutaj o cykl podsumowań, ponieważ jutro pogadamy sobie o Widzewie Łódź i bardzo się cieszę, że jesteśmy po tej plotce transferowej dotyczącej Rodado, ponieważ rozłożymy sobie aby absolutnie wszystkie aspekty tego potencjalnego transferu na czynniki pierwsze. Natomiast jeżeli chodzi o skład Widzewa na nowy sezon, to jak w tej chwili widzicie, prezentuje się następująco, a więc tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, no gdzieś staramy się wejść w głowę i umysł trenera Željko Sopicia i zastanowić się, jak może wyglądać zespół Widzewa. Tutaj też ta formacja jest dosyć mocno kombinowana, gdyż to jest ustawienie 1-4-4-2, natomiast nie wiem też, czy zdecyduje się na dwójkę napastników trener Widzewa, chociaż biorąc pod uwagę jakby liczbę wyborów, myślę, że może być podobnie. Natomiast od początku w bramce Gikiewicz, który rywalizuje z Kikolskim, jeżeli chodzi o środek defensywy, Wizus, Żyro, Volanakis, a także młody Kwiatkowski. Boki, tutaj jest duży komfort, bo to jest Krajewski, Therkildsen, z drugiej strony Kozlowski, a także sprowadzony tego lata Gala Penny. W drugiej linii też jakby ogromny wybór: Selahi, Szechu, Czyż, Hanouszek, Alvarez. Na bokach z kolei Baena, Pawłowski, ewentualnie z drugiej strony Akere, Cybulski, Klukowski. W środku ustawiłem Fornalczyka na pozycji numer 10, no i wyżej Rodado i do rywalizacji Sebastian Bergier. Na żółto oczywiście zawodnicy, którzy tego lata trafili do Widzewa, natomiast tak jak w tej chwili widzicie, no komfort olbrzymi, biorąc też pod uwagę fakt, że Widzew będzie rywalizował tylko w Ekstraklasie, a także w Pucharze Polski. No nie ma tutaj mowy o tych europejskich pucharach, co pokazuje, jak ta kadra jest mocna, biorąc pod uwagę mecze co 6, co 7 dni. No szczerze powiedziawszy, zacieram ręce, nie mogę się doczekać, jak może wyglądać nowy sezon z perspektywy Widzewa. Jak doskonale wszyscy wiedzą, nowy sezon Ekstraklasy będzie szczególny i nie chodzi tutaj tylko o tę ekspansję transferową wielu klubów, nawet tych z drugiego szeregu, jak chociażby Widzew Łódź, Górnik Zabrze czy Korona Kielce, ale też przede wszystkim dlatego, że będziemy mieć 5 klubów grających w eliminacjach europejskich pucharów. No i z pewnością ta Europa kusi, to widać po tych wyczynach transferowych, widać po tym wyścigu zbrojeń. Zobaczymy oczywiście, jak ekipy wystartują, jakie to będą gdzieś ambicje i czy faktycznie Widzew dorówna tym komunikatom, które płyną z obozu Widzewa. Mówię przede wszystkim o tej wypowiedzi Rafała Gikiewicza, który nie gryzł się w język i powiedział wprost, że top 3 to jest taki realny target. No i zobaczymy, czy faktycznie Widzew to osiągnie, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, po tych zakusach transferowych, po wydanej kasie, bo to jest na chwilę obecną ponad 3 miliony euro, do tego też oczywiście dojdzie kasa za Rodado, a więc to będzie mniej więcej 4,5. Czy Widzew zdoła to zrobić i czy faktycznie dotknie tych europejskich pucharów, a może nawet zrobi coś więcej, a więc wywalczy Mistrzostwo Polski. Dajcie znać, moi drodzy, jakie są wasze typy, prognozy i przewidywania na nowy sezon Ekstraklasy. Jednocześnie też mogę zaprosić wszystkich na taki materiał, który pojawi się na dniach, a więc wielka zapowiedź sezonu, czyli to są moje typy. Zrobię też osobny konkurs, a także będzie ogłoszenie wyników z konkursu z ubiegłego sezonu, a więc dowiecie się, kto wtedy zgadł i wygrał i jakie też to będą kapitalne nagrody. Mogę powiedzieć, że to pojawi się jeszcze w tym tygodniu. Jest taki materiał, który gdzieś będzie fajną gdzieś zabawą, przestrzenią tego, żeby pospekulować, zabawić się w typerów na nowy sezon Ekstraklasy. Wielkie dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał. Przed wami lista ostatnich wspierających. Każdemu z osobna serdecznie dziękuję. Oczywiście zachęcam też nowych widzów, kibiców do tego. Twórzmy fajną piłkarską społeczność. Zachęcam do łapek, subskrypcji. Pozdrawiam i do zobaczenia.